Hej, hej, siemano drodzy widzowie, z tej strony Przemo. Właśnie z kolegą wróciłem z kina z filmu Czas Krwawego Księżyca w reżyserii Martina Scorsese, w rolach głównych Leonardo DiCaprio <clears throat> i Robert De Niro. Muszę przyznać, że na początku myśleliśmy, że to będzie film sensacyjny. Oglądając zwiastun jednak okazało się, że jest to bardziej dramat, kryminał. Mimo że w tym filmie ginie troszkę osób, to jest on zrobiony tak, nie wiem czy użyć słowa przyjemnie, no tak lekko i mimo że tam niektóre osoby no, giną w troszkę taki sposób nieprzewidywalny, troszkę też drastyczny, to jednak jest to tak zrobione, tak delikatnie i subtelnie, że to sprawia, że za bardzo nie odsuwamy głowy do tyłu od ekranu. Dlatego uważam, że ten film jest taki lekki, spokojny, <clears throat> prawie nic w nim się nie dzieje, nie ma jakiejś akcji, tylko jest dużo dialogów, dużo mówią. <clears throat> Jednak jest to film dla ludzi, jeśli jesteście tacy, takimi widzami, jest to film dla takich ludzi, którzy lubią takie spokojne filmy, ale jest w nich taka odrobina adrenaliny, która sprawia, że nie to, że coś się dzieje, jest akcja i my myślimy, że główny bohater zginie, tylko że jest takie wewnętrzne troszkę napięcie, że my <clears throat> jednak martwimy się o tych bohaterów i nie wiadomo do końca, co może z nimi się stać i jak film się zakończy. I dla mnie wielkim plusem i zaskoczeniem tego filmu jest to, że do końca filmu w ogóle nie wiemy, jak ten film się skończy i to trzyma nas cały czas e, no, w takim mm, uczuciu, że chcemy ten film rzeczywiście do końca obejrzeć. Sceny są naprawdę rewelacyjne i no, jak dla mnie dobre, mocne kino, yy, rekwizyty, scenografia, aktorstwo. Robert De Niro zjada żywcem wszystkie sceny. Głównym bohaterem jest tutaj DiCaprio, gra głównego bohatera. Nie chcę wam spoilerować w ogóle, o czym film jest, ze względu na to, że jeśli obejrzycie ten film nie wiedząc, o czym jest, bardziej według mnie wam się spodoba i zaskoczy. Jeśli wiecie, o czym film jest, no, no to już tam nie będzie takich yy, większych zaskoczeń. Po prostu będziecie wiedzieć, o czym film opowiada i będziecie iść w tą fabułą do przodu. Jeśli ktoś nie wie, o czym film jest, polecam nie czytać, tylko ten film jest Według mnie taki, że przynajmniej raz w życiu trzeba go obejrzeć, ze względu na to, że bez względu jaka jest tam historia, która jest na faktach opisana, ten film dużo uczy i można z niego naprawdę bardzo dużo wniosków wyciągnąć. Naprawdę mnóstwo. dziesięć osób może ten film obejrzeć i każdy z tego filmu może jakiś wniosek sam dla siebie wyciągnąć. I co ciekawe, no jest to trochę smutne, że mało już się robi takich filmów, z których my czerpiemy jakąś, nie wiem, motywację, jakieś motto, coś, jakieś doświadczenie, z, tylko z tego, że oglądamy po prostu film. Bo no, jak wiemy, dużo filmów jest teraz zrobione po prostu pod efekty specjalne i tyle. I nawet jeśli są jakieś dramaty, filmy sensacyjne, to nie muszą one jakoś być zbyt dobre, po prostu widzowie idą do kina i oglądają. To jest film taki, no wystarczy powiedzieć nazwisko Martin Scorsese i już wiadomo, że coś jest na rzeczy i warto, naprawdę polecam. Co do, mówię, aktorstwa, Leonardo DiCaprio jest głównym bohaterem. Jest w większości filmu, zagrał on bardzo dobrze i jednak, mimo że De Nira jest mniej, De Niro zjada <laughs> żywcem wszystkich aktorów w tym filmie. I jeszcze oprócz Roberta De Niro najbardziej podobała mi się pierwszoplanowa rola kobieca. Nie chcę wam spoilerować, jaka to kobieta, co tam było, bo to jest film, który trzeba obejrzeć i wewnętrznie przeżyć. Nie ma tam czegoś takiego, że się czegoś tam za bardzo, nie wiem, boimy, stresujemy, że coś się stanie, ale naprawdę przeżywamy mocno to, co się dzieje z tymi bohaterami i ich rodzinami. Tyle mogę powiedzieć. To jest film, który trzeba raz w życiu obejrzeć. Jeśli jesteś, nie wiem, kobietą i nie lubisz mocnych filmów, jakiejś drastyczności, ten film jest też dla ciebie. Jest to film i dla facetów, którzy, którzy lubią lekkie filmy, ale takie no, konkretne, że trzeba przy nich pomyśleć. Nie jest to taki film, że <clears throat> ogląda się to i a, fajnie luzik, tylko naprawdę trzeba się skupić mocno, żeby ciągle wiedzieć, o co w filmie chodzi. Scenografia jest świetna, aktorstwo, muzyka, no jeśli lubicie indiańskie klimaty, to jest to muzyka też dla was. Yy, chociaż przez cały film praktycznie buduje się taka malutka muzyka, która ma nam sygnalizować napięcie. Jest to też bardzo fajne.
Kurka, i ten film mógłby mieć na końcu chyba z dziesięć różnych zakończeń i on ciągle trwa, trwa, trwa i ciągle nie wiemy, kiedy ten film w danym momencie kiedy się skończy. I to jest najciekawsze. Film trwa trzy godziny i zaskoczyliśmy się z kolegą, że właśnie tyle trwa, bo e, idąc do kina, mimo że ja zawsze patrzę, ile film trwa, to tu akurat nie patrzyłem i byłem pewny, że będzie trwał z godzin dwie. No tak się nie stało, jesteśmy pozytywnie zaskoczeni, ale film nam się w ogóle nie dłużył. Co ciekawe, od pierwszej sekundy filmu do końca filmu cała sala była w martwej ciszy, jeśli chodzi o osoby w kinie, o kinomaniaków. Także wszyscy ten film naprawdę wewnętrznie przeżywali i są tam <laughs> sceny, w których dwóch bohaterów po prostu siedzi i nic nie mówi, tylko patrzy na siebie. I czujemy naprawdę chemię, klimat w tym kinie. Powiem to tak, jest to film, którego w kinie nie trzeba obejrzeć, bo można go, jeśli on gdzieś kiedyś będzie na internecie, obejrzeć na jakiejś platformie streamingowej. Jednak wtedy dużo stracicie, bo w kinie on robi naprawdę wielką robotę, zwłaszcza fenomenalne zdjęcia, ujęcia i montaż, który, co ciekawe, nie jest, znaczy jest chronologiczny, ale pod koniec filmu i tak niektóre sceny zostaną bardziej wyjaśnione i będzie pokazane coś, co już miało miejsce wcześniej, ale jest to dobrze zrobione i bardzo mi się to podoba. <clears throat> Także jeśli miałbym powiedzieć co jedno zdanie na temat tego filmu, dobre, dobre kino. Film, który naprawdę jest stworzony, który trzeba w kinie po prostu obejrzeć. Polecam, przynajmniej raz w życiu. Jest to film, który raz w życiu no, trzeba obejrzeć. Jeśli już macie dość tych takich filmów, nie wiem, jakieś Marvele, jakieś animacje, yy, ciągle jakieś katastrofy w filmach wojenne, to pójdźcie tutaj i no mówię, tylko bądźcie wyspani, wypoczęci, bo na tym filmie trzeba się stu, nawet tysiąc procent się skupić. On jest tak, mimo że trwa trzy godziny, ale są sceny e, takie powolne, że mm, reżyser się nie spieszy jak w Oppenheimerze z opowiadaniem sceny i te ujęcia tak szybko latają. Nie, tutaj czasami są ujęcia po kilkanaście sekund, nawet są ujęcia, że kamera się obraca dookoła pokoju, żeby pokazać wszystkich bohaterów, co się dzieje, albo idzie dookoła domu, korytarzami, są bardzo długie ujęcia, powolne, nikt się tutaj nigdzie nie spieszy, jest to bardzo fajne. Także osobiście polecam i dla osób młodszych, i dla starszych, osoby starsze, które też teraz były w kinie, były zadowolone, zachwycone tym filmem. Także przy tym filmie Przy tym filmie odpoczniecie ogólnie od wszystkiego, zapomnicie o całym Bożym świecie podczas oglądania tego filmu. Plus no, musicie być wypoczęci, żeby wasz mózg dobrze pracował podczas <laughs> oglądania tego filmu, żebyście zrozumieli co, kto, z kim, gdzie. Jeśli nie lubicie takich filmów, lubicie akcję, strzelanie, ten film nie jest dla was. Lubicie du- dużo napięcia, to też jest film nie dla was. A jeśli lubicie takie trochę kryminalne zagadki, coś, ktoś ten z kim, ten coś tam, e, ten go zdradził, ten nie wiadomo, czy on jest z nią, czy co, i ciągle nie jesteście pewni końca, zakończenia filmu, jak historia się potoczy, bo sceny na scenę, oglądając ten film, ciągle nie mamy pewności, jaka będzie kolejna scena. <laughs> Całkowicie. Także polecam. A nawet jeśli w filmie mówią, że tak coś będzie, że ktoś coś zrobi, to nie znaczy, że on to zrobi. I to jest bardzo dobre. Kawał dobrego kina, nie wiem, kryminalnego, tak mogę to powiedzieć. Film spokojny, jest tam kilka nawet ujęć oryginalnych z dawnych czasów. Polecam. I jeśli lubicie też filmy, w których jest pokazana inna kultura, inne tradycje, w tym przypadku indiańskie, to też polecam. Jakie, jakie oni mają stroje, co wtedy przeżywali, gdy mieli już styczność z ludźmi właśnie białymi i jak to wszystko na przestrzeni lat się w danej wiosce zmieniało. Polecam. I na koniec jeszcze tylko powiem, że jeśli jesteście fanami lub lubicie teorie spiskowe, to ten film musicie obejrzeć. Po prostu musicie, nie powiem, ale się zdziwicie tam z jednej naprawdę sceny, że w ogóle pokazali to w filmie, który jest w kinie. W co wiele osób mówi, że to nie istnieje, nie jest prawdziwe, jest to teoria spiskowa. Polecam. Ci, którzy nie znają teorii spiskowych, to pewnie obejrzą film i nie będą wiedzieć, o co chodzi, albo tego nie zauważą. A ci, którzy wiedzą, to tak jak ja, to się ogromnie zdziwiłem. Naprawdę mega byłem w szoku. Tak jak mój kolega. Dobra, trzymajcie się, polecam. Cześć.